Siemano widzowie, dawno filmu nie było. No to więc nagrywam. No tutaj mamy hodowlę królików. No dwa króliczki zostały już, a tamten za sianem się schował. Dobra, nakarmione. Siano przywiozłem teraz. Idę, pokażę wam teraz. Znaczy no pokazuję wam, jak to się miewa ogólnie. Kaczki, gęsi, kury. No i to wszystko, nie? Rasy jakie to mam, to są kaczki staropolskie, jest jedna piżmowa, gęsi chińskie, kury nioski, zwykła rosa. Są też lochman, karzełki kochin, liliputy. No i to tyle z ras. Tu jeszcze liliputka. Liliputek gdzieś tam sobie śpi. Nie widzę go. O, widzę go. Tu. Tam za tym kogutem śpi. Skolony. No. Co kaczki tam? Co tam kaczki? <coughs> Nic. Mam ziarno dla kur. No i jeszcze gołębie mam, ale u gołębi nie ten. Już byłem. A one są na górze, więc nie chcę się tam iść, ale czy już nie mam po co tam iść. Jakbym miał po co iść, na przykład coś wody przynieść, to... Ale wszystko jest. Po prostu wstawię wam, jak tam się miewają, no i co. To jest taki krótki filmik, bo <laughs> nie ma po prostu co nagrywać. Z orki filmik będzie jeszcze, ale nie skończyliśmy orki, więc nie dodaję jeszcze filmu, dopiero jak skończymy orkę, znaczy dogrywam jeszcze. No i teraz będę musiał wziąć tutaj za wielkie sprzątanie. Wszystko wysprzątać. Tego boksa. To drzewo wywieźć. Bo gdzieś za... Nie wiem za ile. No gdzieś za 4, no nie no więcej. Za 6 tygodni przyjadą pierwsze 4 sztuki prosiaka. No i spróbujemy z tą hodowlą, nie? Tutaj już mam przygotowane, o, od marca. Ale tak się zastanawiałem, oglądałem, znaczy patrzyłem ceny jakie są, no i doszłem do wniosku, że spróbuję z tym, znaczy spróbujemy, no bo to z ojcem taki biznes, nie? Spróbujemy z tym, na razie z tym, później spróbujemy może z trzymaniem byków. To jest tylko taki plan, jakby nie wyszło ze świniami, jak wyjdzie ze świniami, no to będziemy świnie trzymać, nie? No więc muszę to posprzątać, bo tu świnka morska siedziała, tutaj jak przyjeżdżały kury, żywe ptaki, <laughs> przyjeżdżały kury, tutaj siedziały. No.
<clears throat> Tutaj w razie czego stanowiska mam. Tylko by trzeba było... Mam żłób, tutaj wstawić żłób na 3 sztuki, tam 4. No. No i co? I stoją sobie, nie? Kury stąd znikają, tak ogólnie. Kury i kaczki znikają. O, kaczki tam. Muszę tutaj obornik wyrzucić, no bo jak kaczki są, to ja masakra z tą wodą. One tak chlapią, co 2 tygodnie trzeba gnój wyrzucać, nie? Tak to wyrzucamy 3-4 razy w roku, nie? A tak to muszę co 2 tygodnie. Ale na szczęście tego tak dużo nie jest. Ale to tam, <laughs> nie wiem, taczka ta duża jedna, co jest siano, tyle właśnie wchodzi na tyle co siano, no i to tyle, nie? Na następny rok <clears throat> nastawiam inkubator z kurczakami. Kurczaki idą na sprzedaż. Tak jak w tym roku poszły. W tym roku się fajnie poszły wszystkie. I no co wystawiłem, znaczy odchowałem, wylęgłem, odchowałem do tam. I one miały 8 tygodni, wystawiłem na drugi dzień, już wszystkie pojechały, 40 sztuk. Nie? Tam jeszcze pojedyncze sztuki było 60 sztuk. I jeszcze posprzedawałem tutaj po wiosce, a tak to jakaś pani przyjechała. No i sprzedałem tej pani 40 sztuk wzięła. Wzięła jeszcze z tych starszych wzięła, bo na jajka. Wtedy one były jeszcze młodsze, nie? Ale teraz już stare są. Już mam dużo, mało bardzo tych starych, no i bardzo się cieszę, bo mam młode trochę, mam trochę młodych. No i także ten. Także tak wyszło, nie? No i zaraz wstawię wam z gołębiami i to by było na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć!